No cześć Adam, Gustaw Quebec jeden, przepraszam, Stefan Quebec jeden, Gustaw Paweł Roman przez Paweł, Stefan Paweł dziewięć, Dorota Zygmunt przez Paweł. Dzięki za zgłoszenie. Piątka, dziewiątka dla Ciebie, no i, i tam udanej wędrówki, udanej wycieczki. Dziękuję, pozdrawiam.
No dzięki, no kawałek nam tu zostało, <laughs> także, także jeszcze troszkę. No fajnie, udanej aktywacji i no może do usłyszenia jeszcze. Trzymaj się, siedemdziesiąt trzy.
No, będziesz dość wysoko, więc pewno się jeszcze dzisiaj gdzieś usłyszymy. Dzięki, pozdrawiam.
No trzymaj się, na razie.
Q R Z SOTA.
Rozumiem, bardzo dziękuję. W takim razie powiedz mi proszę w takim przypadku ze skrzycznego na dwa metry, jak deaktywacji tam idąc przy K F nie robi dużych kłopotów, da się coś tam łączności porobić?
No witaj, pierwsza łączność na, na krótkich stąd. S P sześć Karolewa Paweł, e, pięć siedem, pięć siedem, pięć osiem nawet. Piątka, ósemka dla Ciebie, proszę.
Tu.
No słyszałem, słyszałem, dzięki. No tu burza w ogóle jakaś idzie, już mruczało, słychać tutaj trzaski na czterdzieści, zobaczymy. No wiesz, mi to głównie ten, bo dwójkę tutaj robiłem kiedyś tak, że głównie mi tu O K F chodzi. No słuchaj, powiedz jeszcze przy okazji, nic mi nie włazi na sygnał, bo mi się wydaje, że tu coś mi się podwzbudza na tej pionowej antenie. Na e, Endfeedzie tego nie było, a tu chyba, chyba coś włazi, co? Jakieś W C, coś, coś się podbudza, czy nie słychać nic? Okej, trzy Z dziewięć V I, pięć dziewięć dla Ciebie mocno, Adam i e, Starorobociański tym razem, proszę.
O.
Mhm, właśnie, właśnie.
No.
Tak, tak, słuchaj, mi się tak wydaje, że z tej pionowej anteny to, to coś tutaj się nakłada. Ja się schowałem tutaj za głazem, ale mimo wszystko włazi. No, także coś, coś tutaj z tej anteny się niestety ten, niestety coś się nakłada, jakiś, nie wiem, balon wszędzie zrobić może dodatkowy. Jeden do jeden. Okej, dzięki, dzięki. W każdym razie łączność jest, trzymaj się i powodzenia.
No okej, no tak się piąta sześćdziesiąt zrozumiałem, bo tak to niestety brzmiało straszliwie. Tak mówię, trójka, piątka, dzięki za piątkę,
Kurczę. No dzięki, trzymaj się. E, tu Olga Maria przez Stefan Quebec jeden, Gustaw Paweł Roman, Oscar Mike Stroke Sierra Quebec jeden, Golf Papa Romeo Portable from Oscar Mike Stroke Zulu Alpha zero zero five, calling and listening.
Delta Lima dwa, Delta X-Ray Alpha.
Delta Lima dwa, Delta X-Ray Alpha fünf und sieben für dich, fünf und sieben, bitte zu dir. Okay, danke, alles Gute für dich, bis zum nächsten Mal, auf Wiederhören. Oskar S P dziewięć Grażyna Karol Stefan pięć dziewięć, S P dziewięć Grażyna Karol Stefan piątka dziewiątka.
Bo raczej nie usłyszę. Dobra.
Dzięki, trzymaj się, mocno tu grzmisz. Tu Olga Maria przez Stefan Quebec jeden, Gustaw Paweł Roman. Olga Maria przez Stefan Quebec jeden, Gustaw Paweł Roman na wywołaniu i słucha.
To będzie
S Q dziewięć Cezary Wanda Olga, witaj, pięć dziewięć dla Ciebie.
Okej, witam, Adam, piątka, siódemka, pięć siedem, dzięki, do usłyszenia.
Dzięki za pięć siedem, trzymaj się, do usłyszenia. Tu Olga Maria przez Stefan Quebec jeden, Gustaw Paweł Roman podaje wywołanie i słucha.
Raz, tak?
Chyba się jakiś odjazd w górę. No, no, no. Zgubić w sumie nie mają, nie?
Ale dobrze, że że to znalazł.
S P sześć Olga Józef Grażyna, S P sześć Olga Józef Grażyna pięć sześć dla Ciebie.
To jest taka drukarnia. Ja, ja zawsze
S P sześć Olga Józef Grażyna pięć sześć, pięć sześć.
Nie, nie możesz rzucać raz.
S P sześć Olga Józef Grażyna, S P sześć Olga Józef Grażyna, piątka szóstka dla Ciebie. S P sześć Olga Józef Grażyna pięć sześć dla Ciebie. Okej, trójka, czwórka, okej, okej, Roger, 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 wszystko doleciało, powodzenia.
No, nie, się nie zapomniałem gdzieś.
A tu miał Paweł, a tu miał grzmieć?
Opak może być lekki.
No teraz poszło w górę, bye bye, siedemdziesiąt trzy dla Ciebie.
Dwa, jeden, dwa tysiące sto siedemdziesiąt sześć.
Tam?
Chodź.
Zmęczenie zmęczeniem, ale tu piękna pogoda. A nad Starorobociański nadciąga pewno pogoda ze Słowacji, a była tam burza. Także dobrze, że nie poszliśmy na Bystrą, prawda?
Prawda. Maria przez S Q jeden G P R przez Paweł.
Stefan Olga dziewięć Paweł.
O, cześć Mario, witaj, S P dziewięć, S O dziewięć P, e, pięć siedem dla Ciebie, piątka, siódemka lekko w szumach.
Ja, ja na razie nie loguję, bo mam jakieś pół godziny do ciupla. Może uda się sami czasami zrobić, jak będziesz tak długo.
No pewnie nie, bo skrótkę zwinęliśmy, także e, no już stąd będziemy schodzić pewnie za chwilkę, jak tu już nie będę miał na dwójce korespondentów.
Dobra, to piątka, dziewiątka dla Ciebie, S O dziewięć P na P, e, ale jak na razie nie sami tu sami. E, jak możesz, to zaloguj, ja tam z twojego logu podejrzę, ok?
No jasne, wiesz, ja schodzę, będę miał tu dwójkę włączoną, także jak się będziesz odzywał, będzie słychać, to zrobimy łączność. No nie będzie S dwa S, ale zawsze, zawsze będzie łączność dodatkowa. No trzymaj się, dzięki.
Okej, to dzięki, to na razie.
No hej, tu Olga Maria przez Stefan Quebec jeden, Gustaw Paweł Roman przez Paweł na wywołaniu i słucha.
trzy Zośka dziewięć L S P Irena.
trzy Z dziewięć V I, witaj na dwóch metrach, tym razem pięć dziewięć, proszę.
Roger Adam, jedno do jest Hi-Fi Stereo, piątka dziewiątka.
No, <laughs> dokładnie, dokładnie, fajnie, dzięki za zgłoszenie, trzymaj się. Tu Olga Maria przez Stefan Quebec jeden, Gustaw Paweł Roman przez Paweł ze Starorobociańskiego, Olga Maria przez Zygmunt Adam zero zero pięć na wywołanie słucha.
S P dziewięć P L N.
S P dziewięć Paweł Ludwik, jejku, Natalia albo Ludwik, ale chyba na, na, Natalia, no S P dziewięć Paweł Ludwik Natalia pięć dziewięć, proszę.
Dokładnie, Paweł Ludwik, Natalia pięć sześć, dla Ciebie Michał z tej strony, Mszana Dolna, pozdrawiam.
No dzięki, no ładny znak zresztą, kojarzy się z naszą walutą, hej. <laughs> No trzymaj się, dzięki.
Dzięki.
No tu Olga Maria przez Stefan Quebec jeden, Gustaw Paweł Roman przez Paweł ze Starorobociańskiego, Olga Maria przez Zygmunt Adam zero zero pięć na wywołaniu.